A teraz absolutna perełka. Coś, czego ja się w ogóle nie spodziewałam, że znajdę na Vinted. Ja dalej w to nie wierzę. Serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek. Dzisiaj kolejny haul zakupowy z Vinted. Jest on konieczny, bo chcę się pochwalić i chcę dać Wam znać, moi kochani widzowie, że to dzięki Wam zakupiłam cudowne przedmioty do mojej szkoły makijażu, do mojego studia makijażu, które remontuję i właśnie jadę na budowę. I niektóre przedmioty Wam pokażę już na miejscu, bo tam się one znajdują. Dla osób niewtajemniczonych, ja zrobiłam wyprzedaż na Vinted, cały czas coś tam wrzucam, więc serdecznie Was zapraszam, linka dam Wam w opisie pod spodem. Wrzucam rzeczy, które mi zalegają, jakieś ubrania, w których już nie chodzę, nawet przedmioty, bo na Vinted można również kupować i wystawiać przedmioty i dzisiaj takie Wam pokażę. Wystawiam, aby zyskać trochę przestrzeni w swoim mniejszym mieszkaniu po przeprowadzce, no i fundusze na urządzanie szkoły, bo na Winted właśnie znajduje bardzo fajne rzeczy. No i też chcę pokazać moim widzom, że mają taki realny wpływ na rozwój tego miejsca. I dobra, zacznę już, bo sporo jest tych rzeczy. Mam też yy, kota, który mi będzie towarzyszyć, bo on zawsze chce być przy nagraniach, więc jak będziecie słyszeć jakieś dziwne dźwięki, to Was tutaj przepraszamy, bo jest duże zainteresowanie po prostu tymi przedmiotami. Zacznijmy od yy, czegoś, co chyba Wam się bardzo spodoba, tak mi się wydaje. Czy pamiętacie może jak w poprzednich holach zakupowych tego typu właśnie z Vinted pokazywałam Wam takie przedmioty? Najpierw pokazałam Wam piękną misę, taką różową, cudowną właśnie w takim art deco kolorze. Po kilku miesiącach pokazałam Wam drugą w takim miodowym pięknym kolorze, inaczej go troszkę... Kamera przedstawia, ale jest, jest przepiękny kolor. No i kupiłam to oczywiście do urządzenia jadalni, aby na stole móc włożyć do tych pięknych misek jakieś owoce, jakieś słodkości, babeczki, cokolwiek, co oczywiście będzie służyło moim kursantom i okay. ludziom, którzy odwiedzają to miejsce. I niedawno znalazłam to. Patrzcie na to. To jest w ogóle zestawienie kolorystyczne. To, to i ten róż. No, rewelacja. Wszystko jest wykonane z podobnego materiału, czyli z takiej jakby glinki. I stwierdziłam, że to będzie świetna cukiernica, która będzie zamykana i tutaj będzie przechowywany cukier. Fajnie, wszystko można domyć, wyczyścić, a wygląda pięknie, moim zdaniem, cudownie pasuje właśnie do tych misek. I jeszcze zdecydowanie brakuje mi jakiegoś wazonu. Na przykład w takim różowym kolorze, też takiego wentycz ceramicznego. Myślę, że to by ekstra wyglądało. Ale tak wszystko można by było poukładać. Śmieszna cena takiej cukiernicy. 15 zł, słuchajcie. 15 zł. Rewelacja. No, no moim zdaniem, no, no zestaw idealny. Ja już mam praktycznie cały stół w jadalni zastawiony. No, oczywiście brakuje mi jeszcze. 20 co najmniej talerzy, jak nie więcej um, łyżeczek, szklanek, i tak dalej, ale no, jeżeli chodzi o dekoracyjną część, no to myślę, że prawie to mamy. U tego samego sprzedawcy wrzuciłam do koszyka również takie oto coś, to jest kwietnik na ścianę. Też był za 15 zł, więc za te dwa przedmioty zapłaciłam 3 dyszki plus przesyłka. Wow, nawet nie. To nie, przepraszam, z przesyłką, z przesyłką! Trzy dychy. No, to nie jest mój styl, tak jakby, ale ja to przemaluję, ja to oczyszczę. Tak stwierdziłam, że do biura na jakiś kwiatek by mi się coś przydało. Oczywiście w nadziei, że ten kwiatek przetrwa ze mną. Może ktoś inny będzie go podlewać i po prostu damy mu szansę. Natomiast tak, jest, jest do przerobienia, ale no za takie pieniądze stwierdziłam, że kupię. Kupię i jestem z tego zakupu zadowolona. A teraz absolutna perełka. Coś, czego ja się w ogóle nie spodziewałam, że znajdę na Vinted i muszę wam to pokazać. Musicie uruchomić tutaj swoją wyobraźnię. Wyobrazić sobie moją wystawę starych kosmetyków z lat 20., -tych, 30., -tych. piękne opakowania z opisami. To wszystko znajdzie się w moim studio, tak aby moi kursanci mogli zobaczyć Historię powstania w ogóle tego zawodu, więc no, będzie to bardzo ważne miejsce. I fajnie by było, aby przyciągało uwagę, aby było piękne, e, aby jakoś podkreślić urok tego miejsca i to, że to jest miejsce historyczne. I patrzcie, co znalazłam na vintage. Ja dalej w to nie wierzę. Wyobraźcie sobie, lata 30. ok, macie to? Macie to? 20-30? Stylizację. Ubiór, włosy, makijaż. Hmm? Czyjecie to? To jest rzeźba, taka naścienna, pięknej pani. No i tutaj mamy ewidentnie te lata 20-30 ten fryz, ten turkus, w ogóle ten kolor, który idealnie się wpasuje w moją szkołę. Nie wiem jeszcze, czy gdzieś e, Panią położę pomiędzy kosmetykami, czy gdzieś się będzie na ścianie. Tego nie wiem, ale po prostu jak to zobaczyłam... Aż nie mogłam w to uwierzyć. Nie chcę jej nawet naprawiać. Te wszystkie tutaj drobne uszkodzenia moim zdaniem dodają jej jeszcze większego uroku. Widać, że jest to coś starego, Pięknego, jestem absolutnie zachwycona. Nie był to najtańszy zakup, bo chyba 85-90 zł, coś takiego. No ale wow, wow, po prostu wow. Coś, co idealnie wpasuje się w błęczko. Idealnie, po prostu idealnie. Więc jestem zachwycona. Nie wierzę, że udało mi się coś tak pięknego znaleźć. I mało tego. Wczoraj znalazłam jeszcze taką dłoń, którą można wystawić gdzie żeby prezentowała um, na przykład pierścionki, ale ja myślę, że gdzieś tam jakieś podarniczkę um, czy coś takiego uda mi się ułożyć na tej dłoni. Jest ona właśnie też w takim starszym stylu. Nie jest to nic nowego. Będzie to cudownie wyglądać, więc szukajcie, a znajdziecie nawet rzeczy, których nie spodziewacie się znaleźć. Jeszcze jedna wnętrzarska rzecz. Taka poducha wielka. To jest taki piękny wzór, który kojarzy się z Art Deco, czyli takie palmy, jeszcze złote na takim brudnym różu. Poduszka jest nowa. Była zakupiona w TK Maxie i ona jest wypełniona prawdziwym pierzem. Mało nie kosztowała, bo 80 zł, ale no, po pierwsze jest z pierza, a po drugie jest piękna. No, i, i nowa, więc będzie również w jednym wnętrzu, które absolutnie do niej pasuje. Akurat wczoraj tapetowałam to pomieszczenie i je malowałam, i dzisiaj będę dopieszczać, więc wiem, że to, to będzie sztost. Przecież to już chyba niemodne słowo. No ale ja może jestem trochę niemodna. Natomiast cieszę się bardzo. Z jednej strony jest kładka, z drugiej strony jest właśnie taka. Będzie wyglądać przepięknie. I cieszę się, że kupiłam nową. Na Vinted. Komuś nie spasowała. Mi pasuje idealnie. No i mamy drugie życie. Poduchy. Będziesz w pięknym miejscu duchu. Teraz moment dla ciuszków, bo ich nie kupuję ostatnio. To naprawdę coś mi musi wpaść w oko mocno. Czy być jakiejś świetnej jakości, jakiejś marki, której bardzo lubię, żeby kupować ciuchy, bo ciuchy raczej teraz wyprzedaję. Chcę mieć miejsce w szafie, chcę sobie wszystko uporządkować, zostawić tylko te swoje perełki, resztę po prostu sprzedać. No ale czasem jest coś takiego basicowego, jak na przykład ta bluzeczka, kupiłam jeszcze jedną taką bardziej musztardową i to jest Karen Millen to były nowe, jeszcze z metkami bluzki z wiskozy, takie dopasowane, ja tak lubię właśnie jeansy, zwykły taki, taki topik zarzucić jakiś cardigan na siebie i na miasto, nie? więc y, te zakupiłam około chyba 50 zł za te dwie bluzeczki dałam, no ale to jest bardzo dobra jakość, bardzo lubię Karen Millen więc no taki basic tak, do chodzenia na co dzień i kupiłam też świetną spódnicę, ale niestety jest troszeczkę dla mnie za wąska jest to vintage spódnica i będę ją po prostu. Od, odsprzedam ją na vintage, wystawię ją niedługo. Jest śliczna, no czekajcie, ja mam dresy w ogóle na sobie, więc wybaczcie mi. Śliczna spódnica, zapinana od góry do dołu na takie guziczki z kieszeniami. I tak stwierdziłam, że taka wiosenna stylizacja, właśnie też pasująca nawet do wnętrz mojej szkoły, trampeczki do tego, zwykłe jakieś t-shirt czy koszula, śliczna jest, jest po prostu śliczna, ale tutaj pomimo tego, że się zapinam, to tak trochę ledwo oddycham. A lubię oddychać, oddychajmy jak najwięcej, ile tylko możemy, więc sprzedam ją. Wymierzę dokładnie, abyście wiedzieli co i jak. Abyście nie zrobili tego błędu co ja i wystawię ją za te 32 zł tyle ino ona mi wyszła z przesyłką, więc ją będę odsprzedawać. Super no kto się naprawdę użył ręcznie, na miarę, śliczna jest. Bardzo żałuję, że jest dla mnie za mała, a nie zamierzam się odchudzać, żeby się zmieścić w spódnicę, nie? Bez sensu. Więc będę ją odsprzedawać, a teraz zabieram Was na budowę. No, jesteśmy już w szkole. Kolejny mój zakup na wintet. Nowe uchwyty meblowe. Fajne, takie mosiężne. Z takimi już lekkimi przebarwieniami, co dodaje oczywiście retro uroku. No i taka fajna zieleń. Pewnie wykorzystam. Może nawet do biura. Um, ile ja za nie zapłaciłem? 35 zł. No, całkiem fajny zakup. To pudełeczko już znacie, jeżeli oglądaliście film z Metamorfozą, palety. To kupiłam na Vinted, jest z West Wing. U góry jest marmur, więc pokrywka jest bardzo ciężka. Tutaj mamy metalowy uchwy, takie piękne piórko. Reszta jest drewniana. Tutaj już włożyłam akcesoria higieniczne. Pięknie jest wykonany, solidny, cudowny. 80 zł na wintet, ale wiem, że on jest dużo, dużo droższy, więc bardzo fajny zakup. Przyda się tutaj na pewno. No i hit, zestaw na biurko, lata 50. No po prostu tak jest piękny. Ponad 50 zł za niego zapłaciłam. Całość jest metalowa. No cudna. Na jakieś tu pióra, może nawet jakieś pióro sobie kupię, kto wie, ale będzie to ślicznie wyglądać na moim biurku, w biurze szefowej. Ja wracam do pracy, a wy do studia. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. śledźcie ten kanał, obserwujcie, subskrybujcie, ponieważ niedługo pojawi się dużo, dużo więcej tych remontowych materiałów. Mam małą obsługę, przez to, że już dzisiaj w sumie miał być kolejny film, ale pewna ekipa, która miała mi zamontować coś hydraulicznego, aby mogła dopiąć ten film, no niestety przesunęła swoją wizytę u mnie, więc no muszę poczekać i w przyszłym tygodniu pewnie to sobie dokręcę, i następny film właśnie będzie już remontowy, może nawet wrzucę jakieś w środku tygodnia, więc proszę subskrybujcie, aby dostać powiadomienie o nowym filmie, że się pojawił na tym kanale, aby nie przegapić. Bardzo ważne są te pierwsze godziny od wrzucenia filmu. Wtedy YouTube ten cały algorytm decyduje, czy w ogóle ten film jest godny, żeby go pokazać. Innym, czy go tak nie ukrywa, troszeczkę. Więc byłabym bardzo wdzięczna, jeżeli będziecie obecni. To mi naprawdę bardzo mocno pomaga. Algorytmy są bezlitosne, więc tutaj już niestety nic na to nie zdziałamy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce, w następnym filmie.